Zostaje do końca, tak?
O kurde, no to jest
Jakiej niby nowej mapie? No bo teraz udostępniona została.
A jest!
dla mnie, to jest dla mnie niesamowita niespodzianka, naprawdę.
Ja pierdolę. No, dobry cage, dobry cage, wbijajcie, proście znajomy, zaraz się będzie działo, bo już widzę, co się dzieje.
Eee, witamy serdecznie reżysera życia.
Dzień dobry. Ściągnęliście mnie.
Cześć.
Dzień dobry.
No, szacuneczek, szacuneczek.
Ale po, powie, powie,
Ale widzę, tak niechętnie rękę podałeś.
Nie, nie chętnie. A gdzie mam mówić? Tutaj czy...
e, tak, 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 Je- dali ci mikrofon, tak?
Nie, za, zabrałem.
Wiecie co jest najlepsze? Jak ć- ćwiczę na tej mojej siłowni, tam często leci na telewizorze e, koło plotka. Jak leci koło plotka, to wtedy są różne wywiady. Jest na przykład wywiad z reżyserem życia. Jest do niego pytanie, a że słuchaj, a czy reżyser życia dobrze zarabia? On mówi, no, jeszcze nie dobrze, ale czuję w kościach, że niedługo to wszystko wystrzeli. Oj kurwa. Jasnowidzem to on nie zostanie.
Się ukradłem.
Eee, e, głu, głu, e, główkę do...
Taki żart. Tak mnie kochasz, że ci zabiło serce? Pierwsza miłość.
Nie, bije mi mocniej serce, wiesz, mamy dużą przeszłość.
Czy ze strachu?
Nie, też nie ze strachu, też wiesz, fajny plot twist, nie, bo nie było od ciebie informacji, nagle przychodzisz do studia, zajebiście to chłopaki ogarnęli, ciekawe czy wiedzieli
Ja też wczoraj miałem plot twista. Bo wczoraj widziałem się z Nexe, też widzieliśmy się z Diablesem, byliśmy na jedzonku, ale Diables niestety zdążył zjeść, poszliśmy do Nexe, pokazywał swoje mieszkanie. E, I później po Diablesa przyjechał Torek. <laughs> I było trochę awkward, ale podaliśmy sobie rękę. Nie gadaliśmy o tym temacie oczywiście. E, gadaliśmy o mieszkaniu, pokazywałem mu jaką mam śmieszną ścianę w mieszkaniu, że wiszącą. I Nexe się umówił z... E, Ne- Diables się go posłuchał, oczywiście. Nexe się, um- I Nexe umówił się właśnie z Diablesem, że oni nie piszą Torkowi, nie dają mu info. Ja mówię, ej, słuchajcie, mordeczki, a może, <laughs> może powinniście, <laughs> może tak trochę jest to, wiecie, trochę tak może być awkward <laughs> i takie... To też był niezły plot twist. <laughs> Tak, ten tego, y, patrz, Turek, ja mam wiszącą ścianę w mieszkaniu, pokazywałem ci kiedyś?
wcześniej.
Czy ja dostałem nagle telefon, yy, czy, czy walczę? Trochę jestem w szoku.
No ja nawet nie wiedziałem, to przysięgam, że,
Tak, bo to tak, wiesz, taka spo...
Tylko powiem tak, y, z chęcią bym zawalczył, tylko robię swój pierwszy większy projekt i muszę teraz wiele rzeczy przełożyć z
że jestem sam zaskoczony w ogóle.
Oho, wielki, większy projekt.
aktorami, też znanymi.
Aha, to nie wiadomo, czy będziesz walczył.
No bym chciał, no teraz muszę poczekać po prostu.
Aha.
Więc yy, tu mam
Kolejny chce zawalczyć z Wardęgą i kolejny nie może. A może Unboxall kontra reżyser życia. Jeden i drugi po kontuzji, jeden i drugi nie chcą teraz walczyć, ale chcą w przyszłości. Niechaj oni walczą ze sobą razem o to, który z nich będzie mógł zawalczyć z Wardęgą. Ten, który wygra, wygra walkę, walkę pomiędzy sobą, będzie miał zaszczyt zawalczenia <laughs> właśnie ze Sylwestrem.
Wejść teraz?
Cross Darmanem? Oj, oj, oj.
Nie, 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 siedź z nami.
E, nie, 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 jak, nie, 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 normalnie y, ja,
Szabelek, to już dzisiaj oglądamy to do końca.
Aha, to ja wiem.
dla, ja sam dla mnie, sa- dla,
Ja myślałem, że już jak wchodzisz, to że już jest walka zaklepana, nie?
Nie, mówiłem, że jeszcze nie mogę potwierdzić.
Aha, aha, ale się rozważasz, rozważasz.
ale,
Ja jestem na tak, teraz wszystko zależy od
To bardzo
CMA, ja widzę
Wardęgi.
proszę się poczęstować, tu jest y, rodzinna atmosfera.
twoje wiadomości jak coś.
Boję się, że to jest, wiesz, z trucizną.
Poczęstował się sushi. O kurde, tutaj widać, że dobre, dobre serce. Ja ni chuja bym się nie poczęstował jakimś dobrym, smacznym sushi, szczególnie z łososiem, jakąś Filadelfią. To albo było niedobre, dlatego się poczęstował.
ale powiem wam chłopaki, ja, s- ja sam mam tutaj
Ej, ale nie.
Ej, czat, bo zamknąłem się do łazienki i się zatrzasnąłem, nie mogę wyjść. Nie wiem, Bogdanek, weź tego, dać numer jakoś na taksówkę. Ty zupełnie przyciągasz.
totalny mind
Ci wiebie się na chatę otworzyć i powiesz dziękuję.
blow, bo nawet nie dostałem informacji na, na Sławce, że w ogóle Daniel tutaj do nas przybędzie.
Nektarek, trzymaj się, Boże, morda.
Tak, nagle wiesz,
Nie mogę wyjebać drzwi, bo drogie były mamusia mnie zabije. <laughs> No kurwa, no to przez okno escape. Chyba, że nie masz okna w łazience akurat, to... Chuj, nie wiesz, masz, masz czwarte piętro. No kurwa. Ja powiem tak. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Ale ja z rozparą rozmawiałem z Krzysztofem Wojtkiem Golą.
podstawiają fotel. A o który dzień gadałeś?
No, y, ale to teraz pewnie gdzieś, nie? Y, Inaczej,
Sylwek gardzi Filadelfią, kazał Boxdelowi zamówić bez serka. No nie mówcie, o nie.
no.
No, chwilę temu, no to jest na gorąco.
A, nie, bo myślę.
No, to jest, to, to jest turbo na gorąco, nie?
Ale powiem ci tak, na pewno mnie zaskaku, zaskakuje y, twoja ogromna niechęć teraz do mnie, bo jak się ostatnio widzieliśmy, to przecież robiliśmy pompki na tym cage'u.
No dziwisz się? Po tej całej dramie, stary, właśnie chciałem coś ci to powiedzieć.
Nie na, na tym. No.
Nic do ciebie nie miałem, robiliśmy tosty, ale mega mnie poirytowałeś, znerwowałeś, wkurwiłeś, że
No.
O!
powiedziałeś na live, że nie mówię twojej dziewczynie cześć na siłowni.
Takie dostałem informacje, nie?
No właśnie, a potem Monika to sprostowała i mówię, ja pierdolę. Po prostu widzisz, że nic nie tworzę w sieci i coś musisz tam dojebać.
I to są poważne dramy.
No to mówię na to, mówię na to, chuj ci w dupę i nara.
Ja takie dostałem informacje i ja tego tematu nie chcę ciągnąć, bo też y, mi się oberwało, nie, że ją wciągnąłem w te nasze dramy. Ej, okej, to rozumiem teraz, bo teraz wiesz,
Jebać mnie? Nie, Weirdman. Jebać Wardęgę, że tak powiedział na temat reżysera życia, a reżyser życia zawsze mówi dzień dobry. Ty z- Pojebałeś kogo miałeś jebać. Pojebało ci się widzu.
nawet tą rękę mi niechętnie podałeś, że to aż tak cię ubolało, yy,
Nie jebać Wardęgę, naprawdę.
No bolało, bolało, oczywiście.
Ja też bym mu nie podał.
że powiedz, powiedziałem na Instagramie, że cześć nie powiedziałeś, tak?
No bo to była jakaś...
Okej.
Nie, tam dłużej mówiłeś, że unikam jej, taka, taka cała twoja narracja, że tak jak teraz do Friza. Friz pisze ci jedno zdanie, a ty od razu elaborat. I do tego niby, że nie powiedziałem Monice cześć, elaborat, 15 zdań, nie?
Taki miły chłopak zawsze dzień dobry na siłowni mówił.
No ale tyle no.
Czy takie dostałem informacje, ja też rozumiem, że ludzie mogą mieć jakieś y, swoje y, subiektywne odczucia, może wtedy ona się tak poczuła, ona też powiedziała...
A dobra, bo minęło, po co gadać no.
Nie no, poruszyłeś ten temat, no to chciałem wiedzieć
Cytuję wielkiego człowieka, testów już, y, y, testów, y, tostów już z nim nie będę jeść. Są twoje słowa, więc też tego, też się podtrzymam.
No. Dobra, a jak tam? Pozwałeś tego Gargamela czy nie?
No właśnie, powiem wam, że trochę, ciebie też bym chciał. Wiesz za co?
O, i co kurwa?
O, ja? Tak, za, za, za super.
O właśnie, muszę ci mi doradzić. Troszeczkę boję się twojej zemsty, że ewentualnie gdybyś przerwał potyczkę prawną, to się będziesz mścił.
Nie.
Ale na przykład powiedziałeś...
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił
To możesz wynegocjować w
Yy...
te ogromne pieniądze?
sądzie, że zakaz, że nie, mo- nie będę miał, nie będę mógł się wypowiadać publicznie na twój temat.
Kiwo. 5 złotych. Za nie Cardi
O.
Fajna sprawa, na przykład
Iren by Astralis gramy w Valoranta?
Co, co, co to odrają? Boże, 20 sekund. No i kurwa, i tyle.
powiedziałeś, że wyeliminowałem Wersow z y, kampanii LG i tam straciła tysiące złotych.
Ale was będę timeoutować za te gówno filmy z małpami.
Ja mam nawet potwierdzenie na piśmie od LG, że to, tego to nie miało, nie miało miejsca.
We, ogarnij się. Zajebiście ważne.
Tak, już dobrze wiemy, kurczę, jak było.
No.
Była taka sytuacja, że wtedy ta firma y, bardzo, y, wtedy też bardzo była na topie i bardzo y, myśleli mocno o zatrudnieniu do tej kampanii Weroniki Sowy.
Dokładnie tak było, ale stary, ona była za droga. Wiesz, no i pójdziesz do sądu i powiesz, na przykład powie ci sędzina, Panie Wardęga, no pan tu mówi, zarzucił, że straciła kilkaset tysięcy złotych, jakie ma pan dowody? No, Rusin mi pisał na tym, że i tam nie chciał jej. A przychodzi LG, ludzie i mówią, no panie Wardęga, no to...
No ale właśnie mam nawet, wiesz, z tobą y, i- korespondencję, bo sam mówisz, że ty mi o tym pisałeś, tak?
No, no co masz, no? Tak, ale mówiłem, że nie ją wyrzuciłem,
Serwer Among Us, nie mówcie takich kurwa rzeczy. Proszę widzowie, nawet jeżeli to jest prawda, ja nie chcę o tym wiedzieć, okej? Ja nie chcę o tym wiedzieć. Nie interesuje mnie to.
tylko że chciałem moją dziewczynę wkręcić i tak dalej.
No tak, no. Kurczę.
Ale stary, to był telefon za 6 stów! Oni by nie wzięli wersu, bo ona jest cholernie droga, wiesz, taki, no, że stary, to mnie tak boli do tej pory, no po prostu...
Kurde. Dobra. Dobra, rozumiem, ale wiesz, chodzi o to.
Bo, bo powiem ci tak, i do wszystkich, szanuję twoją pracę, na przykład te skamerskie rzeczy spoko. Nie wiem, czy Boxdel może coś
Aha.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił
powiedz, bo cicho siedzisz. To jest prawda, że...
O,
te
Eee,
on jest w szoku, nie? To
ogromne pieniądze?
Nie, bo, nie, bo
Dziękuję za
dawaj, dobrze
uważam,
donaty.
sobie radzimy.
nie, stary, uważam, że, ale nie, że o skamerskich rzeczach
dobrze sobie radzicie. Ja w ogóle.
Za o 7.
trzeba gadać. I to jest prawda, to ci szanuję, bo na przykład te wybielanie zębów i tak dalej, no, to też jest y, atak jakby na zdrowie ludzi.
Aha. Mhm. No.
Ale czasami się odklejasz.
Aha.
Za bardzo.
I uważam, że w tym przypadku
Widzicie? Mówią to samo. On mówi to samo z to samo, co mówił Unbox. Mówią to samo cały czas. Również chcą walczyć z Wardęgą. Również mieli jakąś kontuzję, nie chcą walczyć teraz. Naprawdę powinni ze sobą zawalczyć.
się odkleiłem. Fakty były takie.
Nie, na przykład y, też jak, jak przepraszam, tak ciągle gadam, ale na przykład, bo wiem, bo muszę zaraz uciekać, y, y, bo y, na przykład niepotrzebnie w tym nowym filmiku, no to będę fajny montaż szybki, po co do niej się tak przyczepiasz, jak ona wygląda, że jest instagramową lalką?
Aha, dobra.
Potem ci wręcz ludzie mogą, wiesz, zarzucić taką niechęć. Mów merytorycznie, co zrobiła źle, a takie pstryczki, że...
Ja też się odklejam, ja wiem, dzisiaj k- klej brałem.
Ty masz stare dowody, że ona ma kompleksy przez Friza?
Musiałem dosmarować sobie ciało.
No właśnie tam przedstawiłem w tym filmie.
To jest takie domniemywanie.
Leczyć zaczęło, zwisać za mocno.
Ale tam pozwól mi odpowiedzieć, mi odpowiedzieć, Daniel. Ja wiem, że czytasz wykop i na wykopie się pojawił ten argument, że to kiedyś ludzie mi to y, wy, wyciągną.
Ale zabawne.
Ale tam mamy zestawienie. Laska się cieszy. Obcięłam włosy, wyglądam super, jestem przeszczęśliwa. Nagle idzie do gościa, on mówi lepiej długich. I ona nagle jej spada ten humor. Nagrywała odcinki, że przecież jest, za, a zaakceptowałem siebie w pełni. I nagle po kilku tam latach Biorąc pod uwagę, dziewczyna jest nie do poznania, no to jak
Uważaj, szpiorka, nie uduś się, bo Będę miał ciebie na sumieniu.
Ale teraz większość lasek ma kompleksy.
zaakceptować...
Każdy z nas w ogóle ma. Masz jakieś kompleksy?
No ale to...
O wadze pewnie
Eee, no, no,
Boxdel nie ma!
masz nie?
ogólnie.
No. Ja mam wadę wymowy,
No tak, no ale no to...
Boxdel Masny Ben nie ma.
zęby.
No ale no to ci tłumaczę, zobacz. Nie miała kompleksów, nie miała kompleksów, teraz
A jak nie mówię rower, rower.
Kurwa, ten <laughs> Wardęga sobie mówi, a reżyser życia, ja nie mówię rower, lower, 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 nie mówię rower.
ma. Pokazałem fragmenty, że ktoś na nią w ten sposób wpływa, bo mamy nagrania w tych odcinkach, że on jej mówi, źle to wygląda, wtedy wpływ, lepiej wpływ.
No Boxdel czy Masny Ben? No mówię, że Masny Ben nie ma, a Boxdel jako jego najlepszy kumpel bierze z niego, wiesz, jako jego idol...
O, albo twój komentarz. Wiesz, laska jest na wakacjach, a ty piszesz takie to... Znaczy to wygląda jakbyś
Masny Ben jest tego, idolem Boxdela, trzeba zobaczyć jak bardzo inspiruje się właśnie swoim idolem i skoro idol Masny Ben nie ma kompleksu, Boxdel też nie ma, prosta sprawa.
trochę się odkleił, ale...
Ale co jak laska jest na wakacjach?
Mm, tak, w sensie to wygląda, że wiesz, siedzisz o północy i...
A, że Wersow jak była na wakacjach.
O kurwa. A tam komentarz. Takie wiesz... Wiesz, ale wiesz, ona może być na wakacjach i jej dział prawny y, może negocjuje umowę z tym Francuzem.
Słuchaj. Trzy dni wcześniej gadałem z DFT, jak jechaliśmy na trailer do Białegostoku, tam yy, jutro wychodzi, tak? Do, do Fejmu.
Tak, tak, tak.
Yy, I wróciłem później, poczekałem, yy, te, mieli akurat wtedy rocznicę, więc poczekałem jeden, drugi i na trzeci dzień przypomniałem, Wersow, jak sprawa, widzę, bo wiesz, ona prowadzi teraz na życie, dalej kampanię, wiesz, a obiecała, bo ona przerzuciłem w tym materiale, obiecała, że będzie na bieżąco informować. No to ona tak.
Dobrze, a jeszcze to odbiję piłeczkę. A nie uważasz, że na przykład czasami jest hipokryzją, na przykład, że mi zarzucałeś z Gargamelem, że robię filmy, gdzie wpisuję influencerów w tytuły, a sam to robisz? Albo że wykorzystuję, sam, to jest twój cytat, wykorzystałem wersę do mojego filmiku, żeby się wybić. A sam robisz filmiki o osobach, o których aktualnie jest głośno, żeby się na nich wybić. No, gdyby,
No.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił te
na przykład o mnie teraz pewnie nie nagrasz, no bo nie nagrywam, jestem już leszczem, prawda?
Dekma.
Boże,
Tak, ale to
30 zł.
CMA, dziękuję ślicznie za trzy dychy, Jezu.
Hej TTV u mnie udaje,
Słuchaj, y,
Nie nagrasz o mnie.
nawet komuś gifta nie mogę kupić
ja nie pamiętam dokładnie, co ja
Jezu, dziękuję
to
ci zarzucałem z tym
ślicznie.
przynajmniej masz donatę.
za, y, wrzucaniem znanych osób w,
Ctrl F5.
Tytuły.
Albo Chatterino zainstaluj.
w tytuły. Jak ja to ubrałem słowa?
Y, Że no po prostu próbuję się wybijać na nazwiskach. Wpisuję takie, na przykład, nie wiem, robię film z Boxdelem, to wpiszę w nawiasie Boxdel i o, chcę się na nim wybić. I go wpisujesz w tytuł. Sam to robisz.
Muszę to zbadać, ale jeżeli tak jest, wycho- jeżeli...
Albo to mówi może Gargamel. A czy nie, ja ogólnie myślę, że każdy z nas gdzieś jest hipokrytą.
Nie, poczekaj, ale daj mi się, bo daj mi odpowiedzieć. Jeżeli faktycznie ja tak powiedziałem, a teraz to robię, chociaż mi się wydaje, że ja zawsze takie coś robiłem, ale jeżeli to jest trafny argument, to gratulacje, to jest bardzo dobry, ba- bardzo, bardzo dobrze rozegrane i tu muszę się przyznać, że
No jeszcze będziemy dotykać, no Jezus Maria.
Już miałem na Amongusa, ty, kurde, ja powiem tak, tutaj miał przyjść reżyser życia i w sumie być porany i tak dalej, a tutaj taki Wardęga, taki zaskoczony, trochę nie wiedział co powiedzieć, wyrwany taki, wiesz, serce mocniej zabiło. Trochę się pogubił jak Wersow z logiem. Oż kurde. Oż kurde, zaskoczenie.